Cześć, chciałem Wam pokazać w ogóle muchomora czerwieniejącego. Amanita rubescens. Po obróbce termicznej nadaje się do jedzenia. Tak wygląda. Po przekrojeniu w ogóle, jakbyście przekroili go, trzon w ogóle, hymenofor w ogóle czerwienieje. Dlatego nazywa się czerwieniejący, tak? Ale można pomylić go z innymi muchomorami, dlatego nie polecam w ogóle tym, którzy po prostu nie znają tego gatunku grzyba, żeby sobie nie narobić krzywdy, tak? Ja go zerwałem dla swoich potrzeb. Będę go robił w zalewie. Tak wygląda. I nawet w ogóle, o zobaczcie tutaj, o widzicie? Po zerwaniu on czerwienieje. Hymenofor ma blaszkowy, to jest grzyb dla bardziej zaawansowanych grzybiarzy, ale nie polecam. Nie namawiam nikogo. Zrywajcie te grzyby, które znacie najlepiej. Pozdrawiam, cześć.